Jezus Maria, jakie słońce, Jezus Maria, jak tu jest pięknie, bo mamy jeden z najładniejszych dni, jakie w ogóle mogą być w górach zimą. Jest cudownie. Fazolandia jest tam. I mój piękny samochód, który niestety powoli się ze mną żegna. Odkryj auto, wypożyczalnia, zabieram je. Z plusów jest to, że przełożą mi inne. Też będziecie widzieć o tym odcinek, ale jestem bardzo zadowolony z tego auta. Kapturek dawał radę. Przede wszystkim jego największym plusem oczywiście było to, że był na gaz. Ale nie zmienia faktu, że nadszedł jego kres, a teraz jedziemy. Znaczy ogólnie stąd można iść na Duży Rachowiec, jest pogoda idealna, ale ja już po prostu tu znam każdą, każdy dziurę w płocie i tak dalej, to nie ma sensu. Idziemy w tą stronę, znaczy jedziemy w tą stronę i na Małym Rachowcu zostawiamy auto i wchodzimy na Duży Rachowiec. W ten sposób wszedłem na Rachowiec chociażby z B N T Marcinem Banotem. I powiem wam szczerze, zimowe wejście jest fajne. Oczywiście mamy ze sobą tlen, mamy ze sobą raki, czekany i po prostu myślę, że sam Patec pozazdrości nam zdobycia prawdziwej góry, a nie jakiś tam Mount Everest. Dostałem z Beskidka, tam jest ciuchcia z Beskidka, zrobimy o tym odcinek przy okazji. Tam też jest również restauracja i bardzo fajni ludzie. Tam o nich kalendarz, państwo Ligoccy. Pozdrowienia. Dobra, jedziemy z tematem. Ja stawiam przy wyciągu, no i szczyt mamy tutaj. Idzie się dwadzieścia pięć do trzydziestu minut, zależy od doświadczenia i chęci. Ja sobie tylko powyciągam z mojej czapki głośniczki, bo podczas chodzenia będą mi zawadzać. I jako że mamy wczesną godzinę i nie spodziewałem się, że będziemy nocować, to wyciągnę sobie też latarkę. Będzie mi się łatwiej chodzić. Postawisz sobie przy wyciągu, możesz też postawić tam przy samym Rachowcu, aczkolwiek teraz, jako że jest zimowa pora, bałem się, że się zakopię. Latem jest tam zwykła łąka, na którą możesz śmiało stawiać auto. Możesz też pomyśleć, że gdzieś tam w okolicy swojskich klimatów, ale troszkę nie wypada. No chyba że pójdziesz zjeść, to tak. My nie idziemy stokiem, tylko idziemy szlakiem. A będziemy wracać stokiem, jak się domyślacie po tym plastiku, co mam obok siebie, zjeżdżając. Zima to jest jednak pora, gdzie chodzi się ciężej po górach. Ale nie zwalę na zimę. Dalej jestem gruby, chociaż stając na wadze wychodzi sporo mniej, ale to w pewnym odcinku pewnie przy okazji. To powietrze jest tak nieskażone jakimkolwiek syfem, że to jest po prostu coś niesamowitego. Jest i Narnia. Ładnie tu. Ostatnio raz tu byłem w chyba dziesiątego grudnia około. Nie pamiętam dokładnie, coś koło tego. I tego dziesiątego grudnia wszystkie te gałęzie były przy ziemi. I trzeba się było albo czołgać, albo iść z boku. O, a czekajcie. Tu trzeba zrobić miesięczny obóz na aklimatyzację. Bo jednak chyba już jesteśmy na osiemset czterdziestu metrach. Gdybyś dodał jedno zero, to już prawie To już prawie ciężko. Kubuś, a weź ze sobą jabłuszko na kili, na nie na Kilimandżaro, na Mount Everest. Nie mówię, że ze szczytu, stary, szanuję. Ale w którymś momencie na pewno można zjeżdżać. Nie musisz być taki poważny. Dawaj, mordo. Ja widzisz, aklimatyzacja miesiąc później ogoliłem się, więc wyglądam tak samo. Idziemy. Po samym tym, jak wydeptana jest droga, widać, jak to jest popularny szlak. Szlak jest mocno wydeptany i my co najmniej widzimy dwie osoby, które idą w tym samym czasie na szczyt. Szczytują, zdobywają i oczywiście dwoma drogami. Ta droga jest łatwiejsza. Ziomek po lewej prawdopodobnie jest hardcorem, bo idzie stokiem. Jest to fajny szczyt, bo jest odpowiednio stromo, nie jest na tyle hardkorowo, żeby trzeba było zrezygnować i uważam, że, że i zimą, i latem, i w każdej porze roku naprawdę ma to swój urok i jestem przekonany, że duża część z Was byłaby zadowolona, idąc tutaj. Lecimy. Może będzie dzisiaj widać Tatry. Przed nami ostatni kamp. Trzeba sobie dychnąć, przygotować się, uzupełnić zapasy, ale szczytowanie już jest widoczne. Więc czekamy na okno pogodowe i idziemy. Dzisiaj już nie zdążymy. Trzeba ruszyć o trzeciej w nocy. W nocy kamera nie daje rady, ale jak już będzie dzień, to będziemy szli z tematem. Przyjemna góra, tak serio teraz. Przyjemna góra dla ludzi, którzy chcą tu przyjść z dziećmi, ze zwierzątkami. Nie mówię, że z takimi najmniejszymi, ale już taki tak zwany kundelek, o taki do kolana, bardzo byłby tu zadowolony. Więc naprawdę jest tutaj przyjemna górka. No i można pooglądać prawdziwe widoki. Coś pięknego. Zazdroszczę im. W sumie kurde, czego ja im zazdroszczę, przecież ja tu mieszkam. No co? Trzeba iść, trzeba iść, trzeba iść. Ale jak już widzę szczyt, to wiem, że to dziewięćset pięćdziesiąt trzy albo sześć metrów jest moją zdobyczą. To jest niesamowite. Ja jeszcze nie zdobyłem tej góry, a widoki odbierają po prostu wszystko. Ale zanim je zobaczycie wy, zdobądźmy to. Przez świat na fa... O! Faza na końcu świata. Wiem. Jest. Mamy to. Trzy, dwa. Jak pięknie widać Tatry. Zdobyte. Niech wam nikt nie wali ściemy, że tu widać małą fatrę, bo ona jest tam, a tam mamy Tatry. Patrzcie sami. No i to jest klasa. Można sobie wejść na szczyt góry z nartami i potem po prostu zjechać. Powiem wam szczerze, że to też jest fajny sport. Idziesz sobie. Kiedyś jechałem na stopa z takimi gośćmi, którzy zdobywali szczyty i zjeżdżali na nartach. Jedno to są piękne widoki, a drugie to jest samo poczucie po wejściu na tak wielki szczyt, Bo prawie tysiąc metrów nad poziomem morza. Nie musisz mieć szkolenia, nie musisz mieć przewodnika. Przede wszystkim ktoś rżnie drewno, ale poza tym jest po prostu cisza, spokój, jest przesympatycznie. Jeżeli chodzi o plusy, nie ma tu w ciągu dnia wilków, po drugie wilki nie lubią ludzi, więc raczej nie trzeba się nimi martwić, ale gdybyś jakimś dziwnym trafem chciał chodzić tu nocą, to jest możliwość, że je spotkasz. Moi goście w zeszłym roku tutaj chodzili sobie, no i pokazywali mi zdjęcia właśnie tutaj w tym masywie tego Rachowca właśnie, pokazywali mi zdjęcia rozszarpanych saren, więc yy, wiadomo, jeśli sarna na dziewięćdziesiąt dziewięć procent przez wilki. Poza tym yy, gościu był taki mocno obeznany, pokazywał mi też ślady, no to rzeczywiście były ślady wilków, nie? A jeśli zima, a jeśli zamknięty stok, to warto ze sobą wziąć, jedni mówią na to jabłuszko, inni dupolot. Najważniejsze, że to jest po prostu śliskie. To jest najgorsza rzecz, jaką może mieć operator. Nie wiem, wchodzisz na Mount Everest, ktoś cię nagrywa i wszyscy mówią, stary, ale jesteś hardcorem, jesteś najlepszy. A nikt nie mówi o operatorze, który zrobi to samo, żeby nagrać, że poszedłeś na Mount Everest. To jest strasznie niewdzięczna robota. Na szczęście to ja tutaj jestem tym, którego chwalicie czasem. <laughs> Ale może jeżeli chcecie, pochwalcie e, panią operator, bo właśnie będzie zjeżdżać stąd na dupolocie. Jupie, motherfucker! <laughs> Nie! Ej, widzicie tego psa? To jest pies, który mi chodzi koło domu, po czym ja go spotykam na połowie góry do Rachowca, nie? To są po prostu wiejskie, kochane psy. Znaczy, jego akurat średnio lubię, ale mam do niego szacunek, nie? Nigdy więcej! Wyjazd do Zwardonia, żeby pochodzić zimą po górach, ma sens, bo tutaj wyjście w góry to są cztery kilometry w jedną stronę, a jak sobie podjedziesz autem, to tam dwa, ze dwa, więc po prostu idziesz, cieszysz się chwilą, masz widoki, a nie musisz od razu robić nie wiadomo jakich kilometrów. Ostatnio zrobiłem pewnym chłopcom, którzy przybyli, dwudziestokilometrową y, trasę. Oni akurat byli mocno sprawni, tak to nazwijmy w skrócie. No i oni bez problemu zrobili sobie tą trasę, powiedzieli, że super i widoki i wszystko, co trzeba było. Więc tak naprawdę każdy tutaj może znaleźć coś dla siebie. I dwadzieścia kilometrów trasy, i pięć kilometrów, i z dziećmi małymi, i z większymi. Po prostu od wyboru do koloru. A na ten moment idziemy. Faktem jest, że podobało mi się, ale na takich górach trzeba mieć coś większego. Nie taki dupolot, tylko to takie okrągłe dupne. Nie wiem, jak to się nazywa, ale to wygląda jak taki olbrzymia przykrywka. O nie! Załatwię oponę. Załatwię oponę. Nie oponę, przepraszam, dętkę. I wtedy będę mógł zjeżdżać. Czyli jeszcze powstanie odcinek, który będzie chory psychicznie, jak właściciel tego kanału. Pozdrawiam Was. Yo.